Yo, siemanko, z tej strony Fifik. Witam was w kolejnym odcinku. Gramy sobie w Strasznego Nauczyciela w sezon drugi. To już drugi odcinek z tej gry. Nie zapomnijcie zasubskrybować i zostawić łapki w górę. No i przenosi nas już. Czemu jest chapter pierwszy? Oby to był chapter drugi, bo było napisane chapter pierwszy. Nie wiem czemu, ale to jest raczej chapter drugi. Um, no ale dobra. Tak, to jest chapter drugi. Dobra. Okej. I to w sumie no robimy to samo. Jak oglądaliście tamten odcinek, to wiecie, co będziemy robić, tylko po prostu nauczyciel szybciej przychodzi. E, no i po prostu no, szybciej biega. No i po prostu trudniej przed nim uciec. Więc jak oglądaliście tamten odcinek, to pewnie wiecie, o co mi chodzi. Okej, teraz odcinek pierwszy, link w opisie. Mamy, dobra, e, jeszcze dwie karteczki, a dobra, już wiem, gdzie będą. Jeszcze jedna w łazience. I teraz przenieść biblioteki. Dobra. Ty, teraz się nie, przy, nie podświetlają te książki. A wcześniej wydaje mi się, że podświetlały się.
Więc dobra. Idziemy je sobie zanieść. Żebyśmy mieli z czego studiować. Bo tak bez książek, no to nie jest zbyt kolorowo. Okej, tutaj. I teraz musimy, a nie, teraz jeszcze zatankować generator, musimy napełnić. Okej. Okej, teraz idziemy tutaj, wypić szklankę wody. No, musimy wypić ją jeszcze, no to sobie jeszcze weźmy jedną na zapas. I teraz musimy zjeść jeszcze jedzenie. I teraz idziemy się uczyć. Dobrze. Zegar wbija północ. O ja nie mogę. Jak jest ciemno. Przecież tutaj nic nie widać. Tutaj wiemy, bo graliśmy we wcześniejszą grę. A to to samo się robi. Szybciej na pewno wszystko spada. Zaraz nauczyciel przyjdzie, więc tak średnio chcę wychodzić. Właśnie nauczyciel idzie. Najgorzej będzie z tym tlenem, bo gazu jest ograniczona ilość, a wydaje mi się, że szybciej spada niż w tamtej, a w tamtej ledwo się wyrobialiśmy. A co dopiero tutaj. Dobra, idę. Obym nie zginął na pierwszym. No i zginąłem.
Ale dobra, to nic. Zagramy drugą rundę. Ten chapter jest o wiele trudniejszy. Ale może uda nam się go przejść. Jak nie, to zagramy tą drugą rundę. Jak nam się nie uda, no to po prostu w następnym odcinku zagramy. Um, no bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał, nie wiem, z pół godziny nie chcę, żeby był taki długi. Okej. Okej. Nie wiem, co się z moją głową stało, ale okej. Okay. Nie możemy jeszcze. Okej. Ja nie wiem, co się w ogóle robi w tej piwnicy. I przez co... Pi co? Nice. A, czyli nic. Drzwi od piwnicy można zamknąć, bo tam się nic nie robi. Ale to jest bardzo szkoda, że nie można wejść do pokoju nauczycielskiego. Pan złoto. Nie można wejść do pokoju nauczycielskiego? I co to jest za zasada? Też tam nie można wejść. Może to zasady będzie w chapterze, chociaż chyba nie ma chapteru trzeciego jeszcze. Ale pewnie dodadzą.
Okej. Idziemy. Teraz tu. Bierzemy te książki. Biegniemy do klasy na sprincie. A szkoda, że w tej szkole nie można świateł. Znaczy, no wiem, że dostaliśmy latarkę i z tej latarki korzystamy, no ale no nie wiem. Jakoś tak słabo. No, zaraz biegniemy do salonu. Teraz musimy iść się uczyć w klasie. Dobrze. Ja od razu sobie pójdę na górę. Bo wiem z doświadczenia, że zaraz będzie mi się chciało jeść. Jeszcze jednego sobie zjedzmy. Idziemy teraz na dół, bo zaraz właśnie chce mi się pić. I teraz przyjdzie nauczyciel. Teraz nauczyciel przyjdzie. Więc dobra, czekamy na nauczyciela, który niedługo przyjdzie. Jednak nie idę się napić. Miałem iść po szklankę wody, ale jednak nie, bo idzie nauczyciel. W sumie to nie wiem, czy on szybciej biega. Jakoś tak długo mu to zajmuje.
Ja zaraz umrę. No właśnie. Umarłem. Bardzo ciężka jest ta gra. Bardzo. Możecie sami ją zagrać. Gra się nazywa Dziwny, Surowy Nauczyciel. Bardzo ciężka jest ta gra. Bardzo. Znaczy no pierwszy. Pierwszy sezon jest łatwy, ale drugi... Jeszcze nie wiem, co to jest ten drugi rozdział. Jeszcze sprawdzimy, czy jest sezon trzeci, jakbyśmy chcieli zagrać. Ale wydaje mi się, że nie ma. Eee, no właśnie. Sezonu trzeciego nie ma. Ale jak ten odcinek trwa dopiero trzynaście minut, to to możemy zobaczyć, co to jest ten rozdział drugi i sobie zagramy jedyną rundę. Dobrze. Już nas przenosi. Okej, witamy w Dziwny Surowy Nauczyciel. Tylko w rozdziale drugim. Nie wiem, co w tym chapterze drugim się robi do końca. Okej. Co jest? Po pierwsze, czemu to są inni gracze, jak wyszło na jeden gracz? Po drugie, czemu ja już zginąłem? I po piąte chyba już, czemu ja jestem nauczycielem? I czemu ja nie mogę wyjść do lobby? Patrzcie, widzowie, klikam i nie mogę. A nie, bo teraz akurat nie jest wcelowany. O, o. Patrzcie, widzowie, klikam. Nie mogę. Nie wiem. Dobrze, ja się z wami już żegnam. Ja oczywiście byłem Fifik.
Wpadajcie na te filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie. No i do zobaczenia. Cześć!